Rozpoczynamy Radiowy Ekspres Studencki, czyli magazyn z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W kolejnym wydaniu specjalnym w czasie stanu epidemii w Polsce witają się z Wami Zuzanna Gawrońska
Oraz Krystian Koryciński. A o czym powiemy dzisiaj?
o rekrutacji oraz nowej specjalizacji na naszej uczelni
O nowym reportażu absolwentów pod tytułem Demaskowanie integracji europejskiej.
oraz o ogólnopolskim Tygodniu Bibliotek.
A w magazynie rozmowa o tym, jak studenci pomagają medykom w tym trudnym czasie walki z koronawirusem.
Koniecznie słuchajcie do końca.
Radiowy Ekspres Studencki.
W poniedziałek 4 maja, gdyby nie zaistniała w kraju sytuacja, uczniowie klas trzecich liceów przystąpiliby do egzaminów maturalnych. Jednak decyzją ministra edukacji Dariusza Piontkowskiego nastąpi to dopiero 8 czerwca.
Dzięki temu przyszli studenci mają więcej czasu na zapoznanie się z ofertą edukacyjną uczelni wyższych w kraju oraz za granicą.
Dlaczego warto wybrać Wyższą Szkołę Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu? Mówią o tym sami jej wychowankowie.
Warto studiować w wsksim, ponieważ szkoła dobrze przygotowuje studentów do przyszłej pracy, ale również i samodzielnego życia. Pomaga odkryć swoje zainteresowania, rozwija, daje możliwość wielu praktyk, które podnoszą nasze umiejętności. Pozwala znaleźć ważne wartości, takie jak wiara, rozum i ojczyzna. To właśnie tutaj nawiązuje się swoje przyjaźnie, przeżywa cudowne chwile i poznaje się Boga nie tylko w uczelnianej kaplicy czy w sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji, ale w każdym miejscu naszego życia.
W toruńskiej uczelni poznasz wspaniałych, mądrych, odważnych ludzi. Myślę, że marzeniem każdego młodego człowieka jest spotykanie właśnie takich osób, autorytetów, ludzi godnych zaufania. wsksim to także środowisko młodych ludzi, którzy chcą robić więcej dla innych, dla ojczyzny, dla Pana Boga. W Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej możesz rozwijać swoje pasje, realizować marzenia, czasem naprawdę nie wiadomo, w co ręce włożyć. Radiowy Ekspres Studencki, Studencka Telewizja Tilma, możliwość praktyk w Radiu Maryja i w telewizji Trwam to tylko niektóre aspekty życia w wsksim. Działa u nas wspaniałe duszpasterstwo akademickie. Kiedyś ojciec Benedykt powiedział, że w naszej kaplicy są wszystkie nabożeństwa. To jest na przykład w maju majowe, w październiku różaniec i tak dalej. Ale najpiękniejsze są roraty i śniadanie, które wspólnie po nich przygotowujemy, oraz herbata ojca Dawida. Jeśli jej nie spróbujecie, będziecie żałować. Czekamy na Was w Toruniu.
Zainteresowani studiami drugiego stopnia mogą od przyszłego roku podjąć naukę na nowej specjalizacji na kierunku politologia, administracja oraz zarządzanie w sektorze publicznym.
Mogą zdobyć wiedzę m.in. z zakresu administracji i finansów publicznych, przeciwdziałania patologiom organizacyjnym oraz administracji samorządowej.
Więcej informacji na stronie wsksim.edu.pl A wszelkie pytania prosimy kierować mailowo na adres rekrutacja@wsksim.edu.pl.
Demaskowanie integracji europejskiej. Tak brzmi tytuł cyklu reportaży absolwentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej Roberta Zawadzkiego oraz Damiana Krzala.
Projekt zakłada pokazanie pochodzenia i oblicza neomarksizmu w Europie Zachodniej. W tym celu studenci porozmawiali m.in. z dyrektorem Europejskiego Centrum na Rzecz Prawa i Sprawiedliwości w Strasburgu.
Odcinki reportażu wyemitowane zostaną w lipcu na antenie telewizji Trwam, a już teraz obejrzeć można poprzedni projekt tych samych twórców zatytułowany Antykultura.
O tym, co zainspirowało naszych studentów, aby podjąć taki temat, mówi reżyser Robert Zawadzki.
Cykl ma otworzyć tutaj, ma na celu oczywiście otworzyć szerokiej opinii publicznej problemy, no właśnie tego, skąd wziął się neomarksizm na Zachodzie. No i ruszyliśmy w Europę i odwiedziliśmy bardzo istotne miejsca i bardzo często mało znane dla przeciętnego obywatela Polski, takie jak archiwum Jean Monneta w Lozannie w Szwajcarii, czy chociażby dom Roberta Schumana w Cicasel we Francji. Uzyskaliśmy tam bardzo wiele interesujących, ciekawych informacji. Ogólnie najciekawsza informacja taka z punktu widzenia obecnej polityki polskiej i no myślę ogólnie europejskiej nawet, no to jest bardzo kontrowersyjna sprawa związana z sędziami w Trybunale Praw Człowieka, którzy są nominowani przez słynnego, bardzo nieciekawą postać spekulanta George'a Sorosa.
Od 8 do 15 maja trwa Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. Z tej okazji nasza pani bibliotekarka Barbara Szablewska przygotowuje wraz ze studentami Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej specjalny plakat promujący czytelnictwo.
Trwa Ogólnopolski Tydzień Bibliotek, który wywołuje duże emocje także w naszej uczelni. W ubiegłym roku w wsksim mogliśmy podziwiać plakat czytelników, studentów na tle książek właśnie w naszej uczelni. W tym roku jest to niestety niemożliwe, dlatego pani Barbara Szablewska poprosiła nas, studentów, o wysyłanie zdjęć na tle naszych domowych biblioteczek. To wspaniała inicjatywa, która zbliża nas, studentów, do siebie, jednocześnie promując czytelnictwo. Jak wiadomo, kto czyta, ten żyje podwójnie, dlatego sama gorąco zachęcam, by w wolnych chwilach chwytać za książkę i zatopić się w tym świecie wyobraźni. Czytanie jest czymś pięknym dla umysłu, pobudza, jak już wspomniałam, wyobraźnię, ale też zarówno motywuje i inspiruje do działania.
Mówi studentka drugiego roku dziennikarstwa Maria Sasiela.
Efekty współpracy niedługo pojawią się na stronie wsksim.edu.pl, a już teraz można zobaczyć sesję fotograficzną studentów piątego roku Moniki Szymborskiej oraz Emila Książczaka.
Według statystyk ponad 60% Polaków nie przeczytało w zeszłym roku ani jednej książki. Podczas kwarantanny mamy więcej niż zwykle czasu wolnego, dlatego zachęcamy do czytania oraz sięgania po publikacje wydawnictwa Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej.
A teraz w Radiowym Ekspresie Studenckim zapraszamy na magazyn.
To jest Radiowy Ekspres Studencki.
Gościem dzisiejszego magazynu radiowego Ekspresu Studenckiego jest drużynowa Związku Harcerzy Rzeczypospolitej Agnieszka Gawrońska. Witam Cię serdecznie.
Witam również.
Harcerze w trwającym teraz czasie pandemii koronawirusa mają szczególne zadanie, a właściwie więcej niż jedno. Czy byłabyś w stanie pokrótce, bo wierzę, że można by o tym rozmawiać nawet całymi godzinami, opowiedzieć, czym dokładnie się zajmujecie?
My jako organizacja harcerska przeważnie spotykaliśmy się na zbiórkach. Teraz nie mamy takiej możliwości, ale chcemy dalej szerzyć nasze ideały, nieść pomoc innym. Dlatego szyjemy i rozdajemy maseczki seniorom, zawozimy je do szpitali w Trójmieście, robimy zakupy seniorom, pomagamy też niepełnosprawnym, schorowanym, wszystkim, dla których niebezpieczeństwem byłoby teraz wyjść z domu.
No właśnie, udało mi się dotrzeć na profil facebookowy Okręgu Pomorskiego ZHR i tam widziałam zdjęcia, relacje na bieżąco z właśnie procesu szycia. I interesuje mnie, jak działa ta machina maseczkowa.
Na początku pandemii została założona grupa, do której może należeć każdy harcerz, który tylko będzie miał chęci. Jest część osób, które są odpowiedzialne za kupowanie i rozwożenie materiałów, czyli fizeliny, gumek, czasem nawet nitek. Jest druga grupa osób, która jest odpowiedzialna za szycie tych maseczek w domu. No i ta machina działa w ten sposób, że osoby odpowiedzialne za zakup materiałów rozwożą go do harcerzy, ale również wtedy też następuje wymiana, zabierają gotowe maseczki, które zawożą do szpitali w Gdańsku, Gdyni i Kościerzynie.
Ale oczywiście wszystko wierzę zgodnie z obowiązującymi teraz zasadami sanitarnymi, dezynfekcją i tak dalej.
Zachowujemy zasady bezpieczeństwa. Podczas wymiany zawsze mamy maseczki i zachowujemy bezpieczny dystans. I stosujemy się do zasad władz.
A ile takich maseczek udało się wyprodukować harcerzom?
Udało nam się dobić do 22 tysięcy. Ja osobiście uszyłam ich 450. Ale oczywiście pieniądze nie biorą się z kosmosu. Na te wszystkie materiały. Te wszystkie materiały kupujemy dzięki pomocy innych. Jest dostępna na stronie Okręgu Pomorskiego zrzutka, na którą można przelać pieniądze, aby wspomóc naszą pracę.
I dołożyć cegiełkę.
Niesamowita jest skala tej pomocy, ale to brzmi, jakby uszycie takiej maseczki było czymś banalnie prostym, że po prostu każdy, który wykaże chociaż odrobinę dobrej woli, mógłby taką maseczkę stworzyć mimo na przykład braku uzdolnień manualnych.
To banalnie proste. My stworzyliśmy harcerzami grupę, w której dostaliśmy instrukcję, która zawiera zaledwie kilka zdjęć, które przedstawiają nam po kolei etapy, jak taką maseczkę złożyć, a następnie zszyć. Więc każdy, kto tylko w domu ma maszynę, mógłby się zabrać i szyć takie maseczki razem z nami.
To zachęcamy wszystkich do wzięcia sprawy w swoje ręce, na przykład studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w przerwie między wykładami online mogliby usiąść do maszyny i wesprzeć medyków ze swojej okolicy.
Zachęcam do szycia, to bardzo proste, a może pomóc innym.
Dziękuję Ci, Agnieszko, za tę rozmowę i powodzenia w dalszym działaniu.
Dziękuję.
W sobotę 23 maja odbędzie się 21. Pielgrzymka Młodych z Radiem Maryja na Jasną Górę. W tym roku będzie miała wymiar duchowy.
Tym razem hasłem pielgrzymki są słowa kardynała Stefana Wyszyńskiego: Wszystko postawiłem na Maryję.
Całość rozpocznie się o 17:30 mszą świętą w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej. Zachęcamy do uczestnictwa w transmisji w Radiu Maryja i Telewizji Trwam.
I tym sposobem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Zapraszamy do odwiedzenia naszych profili w mediach społecznościowych.
Zachęcamy też do odwiedzenia strony simradio.wsksim.edu.pl.
Prosimy, abyście dbali o zdrowie i pozostawali w domach, na ile to możliwe.
Za uwagę dziękuję Zuzanna Gawrońska
Oraz Krystian Koryciński. Do usłyszenia za tydzień.